Witam was, widzowie, z tej strony wasz ulubiony duet dziewczyn, ja i Palionka. Witamy was najserdeczniej, musicie oczywiście łapkę w górę sobie na sam start tego odcinka, ponieważ jak to będzie dużo łapek, to będziemy mieć nowe super paznokcie, widzowie, także musicie po prostu łapkować.
Tak, tak.
No nie, Palionka? Więc dzisiaj w ogóle, wiesz, co dzisiaj robimy?
Mhm.
Bo ja ci nie powiedziałam, co my dzisiaj robimy. Uwaga, uwaga, zasłuchaj tego, dzisiaj będziemy podglądawać chłopaków.
No nie wiem, nie mam pojęcia. Co?
No. Także zarąbista opcja, więc myślę, że to będzie dobry odcinek.
Niemożliwe.
Pamiętajcie o łapce, o subskrypcji mojego kanału i w ogóle jeszcze nie pokazałam ci paru rzeczy, Palionka. Patrz, bo nie wiem, czy ty to widziałaś, ale ja tutaj wczoraj wybudowałam, chodź tutaj, Palionka.
Poka, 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 co tu?
Wybudowałam taki salon, widzisz? No, ja myślę, że cool, całkiem klawo to wygląda.
Wow!
No i druga sprawa to jest, chodź tutaj, tu jest takie przejście i tutaj coś tutaj będzie robione, ale w sumie jeszcze nie wiem co, ale tutaj nie wiem, no wiesz, o co chodzi, nie?
No widzę, widzę.
Coś porobimy. Dobra, myślę, że bardzo ci dziękuję.
Ładnie, ładnie tu jest bardzo.
Ja myślę, że to tyle, jeżeli chodzi o oprowadzanie, także zapraszam ciebie na górę i lecimy do Palionowa. No i zobaczymy, co te chłopaki robią, wiesz, o co chodzi. Musimy po prostu obczaić, co jest 5 i...
No, no.
Także no co, no.
A ty masz elytrę ze sobą, Emilia?
Elytry? Nie, nie mam elytry. A ty masz jakąś?
To musimy na piechotę iść chyba.
O, no dobra, ale to chyba nie jest daleko, wiesz? Także spoko.
Ja nie wiem.
Aha, musimy teraz tutaj zniszczyć, ponieważ to jest takie specjalne przejście. Dobra.
A, faktycznie.
No, specjalne, specjalne. Dobra, możesz tutaj to naprawić, jak masz, to jak nie masz, to chodź. A dobra, czekaj, bo ja mam jeden.
Ja, no i koniec.
O nie, jest ten, kurde. Kurde, jak to się robi? O, noc, ale dobra, damy radę, Palionka.
Noc.
W ogóle jak tam się czujesz? Wszystko w porządku u ciebie ostatnio?
No wiesz, tak, wysypiam się fajnie, trochę zimno tutaj jest, ale oprócz tego to jest naprawdę przyjemnie.
Mhm.
A u ciebie, Emilia?
A no to wiesz co, no, szafa gra, bym powiedziała, nie jest najgorzej. Dobra, ja nie mam żadnych, masz jakieś budulec?
Ja mam drabinkę, jakbyś chciała.
O, no to superancko, Palionka, kurde, dobrze, że ty myślisz. Serio, to masz po prostu, no, łeb jak dwa kauflandy.
No,
Zarąbiście.
wiesz, mnie to też tam.
No, śmiało idź tam pierwsza. Dobra, idziemy.
Idę, idę, idę.
I w ogóle mam dla ciebie też potkę na niewidzialność. Dobra, myślę, że nie złamiemy sobie nogi, jak stąd zejdziemy. Okej, ała. Okej, widzowie, już tutaj doszliśmy tutaj do Palionowa, więc słuchaj, masz tutaj potkę na niewidzialność.
Wow, dobra, udało się. O, mam na niewidzialność, no.
Myślę, że no to nam się przyda. Także teraz co?
O, nie widać mnie!
Mnie też, że widać.
Jestem.
Dobra, widzę cię tutaj drabinkę, ja tutaj też będę co jakiś czas się pokazywać i meldować tobie, gdzie ja jestem, ale nie mam nic w ręce, nie?
No, no.
Jestem niewidzialna, co nie?
Nie, nie widać, ja cię nie widzę nic.
Dobra. Superancko, no to tak, musimy w takim razie znaleźć chłopaków, a wy w tym czasie pamiętajcie, łapka w ogóle, subskrypcja i możecie z Instagrama obserwować.
Dobra.
W ogóle jak to się pozmieniało!
Aha.
Widzisz to?
Wow, ile śniegu!
Ja cię kręcę, no, ja tutaj pierwszy raz jestem w tych rejonach, że tak powiem, więc no, dla mnie to jest mały szok, ale okej. O, oni sobie tutaj latają, jak się wystraszyłam. Dobra, popatrz, co oni tutaj robią?
No, no.
Musimy obczajać. To jest jakiś lód w ogóle, dobra, tego też wcześniej widziałam.
Wow, to oni tutaj cały czas.
Mhm, dobra, i więc tak, gdzie oni są? Widzisz ich? Bo oni gdzieś tutaj byli, gdzieś tutaj latali.
No ja...
O, patrz, latają sobie tam w górze. Kto to jest w ogóle?
No, no, no. Widzę, widzę, widzę.
Tam jest Palion i Dave? Tak, dobrze widzę.
Oni się biją! Oni Bzyka biją!
Co? O nie, <laughs> biedny bzyku. O, faktycznie oni go gonią!
Biją Bzyka!
Ja pierniczę, co to za walka w ogóle.
Bzyk ucieka!
O nie, czemu on zawsze bity jest?
O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, biedny. Ja pierniczę, co tu się w ogóle dzieje?
Biją go cały czas.
Ale powiedz mi, co tutaj się dzieje tak zawsze, tak, to tak zawsze tutaj wyglądało? Bo ja powiem ci, że...
No właśnie nie wiem, ja słyszałam, że na odcinkach biją tego bzyka dosyć często, ale...
Mhm, rozumiem. O nie, o nie, czemu oni się biją w ogóle? O co tutaj chodzi? Oni mają jakąś kłótnię, jakąś spinę, czy co?
Możliwe, że się nie lubią. Palion tutaj, Dave zabił Paliona.
No właśnie.
Nie! Ty, Dave, najgorszy żab. Ja klepnę tą żabę, a masz ty żabo.
O, jejku.
Klepnij ją. No dobra.
Ej, czemu oni się biją, palionko? O co tutaj chodzi?
Nie wiem, no nie wiem. Rozumiem tego. W ogóle, nie wiem, wszyscy tacy agresywni są do siebie.
Fuu. Ła! No właśnie widzę, uważam, uważam, bo ja tej kurde to jest niebezpieczne.
Uważaj, żebyś nie oberwała.
Uuu, zabił tego, bzyku.
Może być niefajnie, fajnie.
Ale ma cela. Damn.
No, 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 musimy być ostrożne.
Okej. No.
Emilcia, czekaj, może byśmy zobaczyły, bo my tutaj śledzimy chłopaków, tak?
No. Mhm.
Co oni tutaj robią? Ja bym w sumie sprawdziła może, co oni w domkach mają, albo może co tam...
Ej, to jest dobry pomysł w sumie. Dobra, to gdzie można do Paliona tutaj?
No nie wiem. A na przykład do Paliona, no, no, no.
On to nic nie ma w tej skrzynce, okej. Widzę, że bieda aż piszczy po prostu.
No gdzie jesteś, Emilia? Jestem tutaj na schodach.
Wiesz co, na górze to ja też, zobacz, jabłuszko tutaj wyciągnęłam.
O, widzę cię, widzę cię.
Dobra.
Cześć, cześć, cześć.
I gdzie tutaj Palion ma jakieś skrytki, wiesz może, czy nie?
Skrytki, Palion nie ma za bardzo skrytek.
Nie ma skrytek.
On w Ender Chest niestety trzyma wszystkie jego cenne przedmioty, więc troszeczkę, no, smutno jest.
Mhm. Okej. Okej, rozumiem, dobra. No to w takim razie tutaj nic ten, no.
Ale tak się zastanawiam, może jakiegoś psikusa możemy zrobić tym chłopakom, co?
Jakiego psikusa? Co masz na myśli, Palionko?
No nie wiem, taki niegroźny, jakiś taki, żeby po prostu, wiesz, żeby po prostu byli zaskoczeni, o.
Mhm. Okej, okej, dobra, no to co na przykład zrobić im?
No, na przykład jakąś pułapeczkę przed domkiem postawić.
Mhm. No dobra, ale ja nie mam pewności, że ja nie mam żadnych itemów, więc to ty byś musiała tutaj coś, chyba że nie wiem, czy masz jakieś.
No ja też niestety kiepsko z itemkami tutaj.
Bo ciężko w ogóle już ten dzień. Co oni tutaj w ogóle robią? Ej, dla mnie to jest już niepojętne, co oni tutaj, co to jest w ogóle, co to jest za zabawa jakaś?
Latają sobie, używają fajerwerek cały czas.
No, powiem ci, że to nie jest, to, no dobra, no ale kurde, oni się jakoś biją, nie wiem, czy to jest zabawa, czy to po prostu mają spinę jakąś.
I to chyba tyle.
Bo w sumie jakby mieli spinę, to byłoby dla nas, wiesz, opłacalne, bo wtedy by się, wiesz, pokłócili.
No tak. No tak. Prawda, prawda.
Powiem ci, to jest w sumie całkiem spoko opcja. Ale no nie, no na razie w sumie nic nie robię. A gdzie jest ten? Aha, dobra. Gdzie jest Dave? Tu jest panią, tu jest ten?
Dave'a nie widzę.
No.
Widzę Bzyku, widzę Palionowy, ale...
Dobra, on tam jest, czekaj, tam jest, bo on też jest podejrzany. On się tutaj kitra jakoś.
A,
Dobra.
jak myślisz, Emilia, kto tutaj z tych trzech chłopaków wygra ten pojedynek tutaj, jak się biją?
Nie wiem, wydaje mi się, że tutaj najbardziej agresywny jest Palion. Tak sądzę.
Tak, tak, no.
Więc...
Palion to jest naprawdę dobry gracz. Ja grałam z nim w Minecrafta i naprawdę jest bardzo dobry w tą grę.
No. Mhm. Okej. No cóż, bzyka...
Żabka i Bzyku pszczółka, nie wiem w sumie.
No.
Nie no, pewnie pszczółka będzie torturowana jak zawsze, a żabka chyba wygra.
<laughs> Biedna pszczółka, dobra.
No.
Żabka wygra, myślisz? Myślisz?
Albo Palion, albo Żabka, albo Palion.
Mhm, okej.
Żabka Dave, albo Palion Palionowy.
Kurde. Ej, ja bym jeszcze, wiesz, powiem ci, że dla mnie Dave jest troszeczkę podejrzany. W sensie, ja tutaj skoczę szybko do jego domu i tak się rozejrzę, tutaj nie ma jakichś ciekawych rzeczy.
O, ja też. Ale uważaj, Emil, on idzie do domu.
Co? On idzie? O nie, jest faktycznie do domu, dobra, ja się nie ruszam, okej.
Jest w domu.
A!
Nie ruszaj.
Wow, jak on jest mi... Wow, co tu się dzieje? Prawie oberwałam, dobra.
Uważaj, uważaj.
Ja pierniczę, ej, przysięgam, bo ja jestem na hita totalnie, będę jakiś fire aspect.
Nawalają się. Nawalają się mocno. Ojojoj, zginął ktoś.
Dobra. Zginął ktoś? Ała, dostałam!
Ktoś zginął.
O nie, mam strzałę, widać mnie? Widać mnie? Ej, pająka, widzisz mnie?
Uważaj, uważaj. Ja nie wiem, czekaj.
Widzisz mnie czy nie?
Gdzie jesteś? Gdzie jesteś?
O nie, ja jestem widoczna, szybko, muszę się gdzieś ukryć!
Jestem przed domem.
O nie! Dobra.
Ukryj się.
Dobra, ja udaję, że ta strzała jest wbita.
Jesteś.
Ej, to wygląda jak... Dobra, to wygląda, jakby ta strzała była wbita.
Emilia, widzisz, patrz, ja mam chickena, patrz na chickenka.
Ja pierniczę.
Na kurczaczka, o kurczak.
Chickenka, dobra, dobra, widzę, widzę, ja mam strzałę niestety. Jak długo wypada strzała? Ja udaję, że jestem wbita w ścianę.
Nie wiem.
Całkiem to wygląda w sobie dobrze. O, dobra, wypadła mi. Nareszcie, okej, mogę teraz dalej już siedzieć spokojnie. Dobra, to jest, widzę, że mega bitwa.
Mam 2 minuty i 40 sekund.
Dobra, no ja też, ja myślę, że powinny się powoli już zmierzać w stronę domu, wiesz? Bo nie chcę, żeby oni nas tutaj zauważyli, wiesz, o co chodzi, lepiej chyba...
Mówisz? No ja się dobrze bawię, ale może masz rację, że trzeba wracać.
No, lepiej trzeba, lepiej wrócić po prostu dla naszego bezpieczeństwa, co nie? Bo nie ma co tutaj tak długo przebywać z nimi. A jak nas zauważą, to może być przypał.
A ty?
Gdzie ty jesteś w ogóle? Ja tutaj zlutuję jabłuszka.
To będzie strasznie. Wiesz co, ja jestem tutaj przy lodach, jestem.
No.
O, wiesz, gdzie są lody?
Przy lodach, dobra. Tak, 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 ja też jestem.
Tutaj, o, z kurczaczkiem wręcz.
Dobra, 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 widzę cię.
O, hejko.
Okej, super. No powiem wam tak, widzowie, no w sumie nic podejrzanego aż tak nie robili. Troszeczkę się kłócili, tak myślę, ale możliwe, że to jest jakaś...
Bardzo są skłóceni, troszeczkę to za mało powiedziane.
No kurde, kurde, tylko nie wiem, czy to nie jest jakaś ich, wiesz, jakaś ich głupia gra, czy coś, bo oni się często wygłupiają i nie wiem, no zastanawiam się w sumie.
Cały czas się bili. No tak.
Ale dobrze by było dla nas, jakby byli skłóceni. Ja myślę, że zarąbiście, bo to byśmy ich łatwiej rozwalili. Także myślę, że mega spoko opcja. Zaczekaj, bo ja tu nie dam rady wejść.
To prawda.
Jak mam tutaj wejść? O, dobra, muszę sobie pozbierać jakieś klocki. To był głupi pomysł, żeby wychodzić stąd bez żadnych klocków. Okej, trudno się mówi.
No, ja też mam problem.
Dobra. Okej, dałyśmy radę jakoś mniej więcej. No cóż, trochę, ale powiem ci, że no trochę tęsknię za tym miejscem. A ty jakie masz do tego podejście?
Masz mleko? No, no.
Nie mam mleka. Jak jest?
A widzisz kurczaczka latającego?
Tak, widzę latającego kurczaczka.
To ja. O, hejo, gdzie ty jesteś?
Dobra, tutaj, tutaj, tutaj mam ścieżkę.
A widzisz ścieżkę. Cześć, cześć.
No to tutaj. Hej, hej. <laughs> A jakie masz podejście?
Jo.
Jakie masz podejście do tego wszystkiego tutaj? W sensie, nie masz tak, że trochę tęsknisz?
Tak, no muszę przyznać, że fajne było to palionowo. Tak teraz jak jest zaśnieżone, to ja rozumiem, że Yeti lubi takie zaśnieżone, ale jak było trawy dużo, to też lubiałam i było super.
Mhm.
No chciałabym, żeby wszyscy się pogodzili, no i żeby, no było fajnie po prostu.
Kurczę, no zobaczymy. Może się uda jeszcze przekonać chłopaków, żeby przyszli na naszą stronę, na stronę Yetiego. Zobaczymy.
Może, to było super.
Tak, a tymczasem, widzowie, kończymy odcinek i na tyle tego palionowa zaśnieżonego, który będzie Jetowicami. Kończę odcinek. Dzięki za to, że byliście oczywiście do końca. Łapkujcie, subskrybujcie, widzimy się jutro o 18:30. Obserwujcie mojego Instagrama, żeby być na bieżąco. No i co, miejcie się dobrze, miłego dnia, wieczoru, w zależności od której godziny to oglądacie. No i ślemy wam z palionką buziaczki. Także hejka, widzowie!